Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Spotykamy się ponownie. Dzisiaj mamy sobotę, 6 kwiecień 2024. No, nie odpuszczamy. Tutaj idziemy w tempie przed lotami. Dopiero co zakończył się jeden konkurs. Rozpoczynamy drugi konkurs. Taka fajna oferta szybka na około 2 tygodnie. Mam propozycję dla Was, hodowcy, nową jako sklep Ptasi Wypas. Może omówię najpierw, co będzie nagrodą. Nagrodą w tym konkursie będzie zestaw kluczy różnych tam nasadowych, gwiazdki, no, pełna opcja dla domu, żeby mieć wszystko pod ręką. I to jest zestaw kluczy firmy Yato. I to będzie nagrodą. To nagroda jest o wartości około 300 zł. A jakie będą zasady tego konkursu? Zasady będą proste. Aby wziąć udział w tym konkursie, który rozpoczniemy, tak jak powiedziałem przed chwilą, 8 kwietnia. Zakończymy ten konkurs około 2 tygodni, 19 kwietnia, czyli około 2 tygodni będzie na zastanowienie i na złożenie zamówienia. Muszę tutaj troszeczkę sprostować, bo na ostatnim konkursie powiedziałem, że zamówienia telefoniczne i tak dalej. Ludzie pomyśleli, że stacjonarnie kupując nie będą brali udziału. Biorą tak samo udział, tak jak i ci, którym wysyłam paczki, którzy zamawiają tu telefonicznie, bądź przez jakieś tam inne formy kontaktu, jak również ci, którzy kupują u mnie w sklepie. Także, żeby wziąć udział w losowaniu tego zestawu kluczy, naprawdę przydatnego w domu, mam z podobnej firmy, naprawdę fajnie się sprawdza i zawsze jest pod ręką wszystko w komplecie, to zasada będzie bardzo prosta. Żeby wziąć taki udział, trzeba będzie w swoim zamówieniu lub w swoich zakupach kupić obojętnie który produkt z całej gamy produktów firmy Bugała Jet. Obojętnie, czy ktoś sobie zamówi zioła, czy ktoś sobie zamówi aminokwasy, białko, cokolwiek. Czyli ktoś do mnie dzwoni, robi zakupy. Jeżeli jest jeden produkt marki Bugała Jet, bierze udział w losowaniu w tym konkursie. Tak samo wszyscy hodowcy czy hodowczynie, którzy tu stacjonarnie do mnie przyjeżdżają do sklepu również. Warunek jest jeden, jeden produkt Bugała Jet musi być w zestawie tych produktów, które zamawiają. Wtedy biorą udział w losowaniu tego zestawu kluczy. I cóż, powtórzę jeszcze raz. Konkurs będzie na przełomie 8 kwiecień, rozpoczynamy zamówienie od 8 kwietnia, czyli od poniedziałku. I ostatnie zamówienia będą brały udział, które będą zamówione u mnie 19 kwietnia, czyli około 2 tygodni. Jest szansa, żeby tego sobie się zastanowić, zamówić, a przy okazji wygrać taki zestawik. No i cóż, jak zawsze powtarzam, najmilsza forma kontaktu ze mną, czyli telefon 507 745 300.
Tak jak powiedziałem wcześniej, Messenger, WhatsApp, jakieś maile, nie maile, wszystko co tylko jest dostępne, żeby się ze mną skontaktować. A wiadomo, mamy już początek kwietnia, pogoda piękna za oknem, no przygotowania już pełną parą do sezonu lotowego, tak jak w moim oddziale zaczynamy 28 kwietnia, więc już dużo nie zostało tego czasu, więc już praktycznie ostatnia decyzja na podjęcie, ostatni czas na podjęcie decyzji, na czym będziemy lotować, jakie produkty do tego, a jest szansa sobie przy okazji taki zestawik kluczy, że tak powiem, przytulić. <laughs> Kiedyś mieliśmy tutaj w losowaniu odkurzacz, też kolega był zadowolony, który wygrał. Przydał mu się, kiedyś był, teraz ostatnio mnie w sklepie rozmawiałem, mówi, tak trzymać, jeden mam w domu, a ten, co wygrałem u ciebie, to poszedł do domu jako nowy, a podobny miałem w domu, to poszedł do odkurzania gołębnika, także się przyda, nie? Jak ktoś będzie chciał sobie gołębnik skręcić, rozkręcić, zawsze klucze pod ręką. Także nie przeciągając, zapraszam do tego konkursu. 8-19 składanie zamówień, kontakt telefoniczny najbardziej, cenie 507 745 300. Także zapraszam hodowcy do mojego sklepu, pozdrawiam, dobry lot.